Cześć, jestem Jarek i witam Was na kanale Machineria. Dzisiaj jestem bez Krzysztofa. Krzysztof przygotowuje dla Was inny materiał, który pokażemy Wam w niedalekiej przyszłości. Dzisiaj zajmiemy się tematem używanych myjek kupionych na eBayu. Czasami można spotkać aukcje, gdzie można w dobrych pieniądzach kupić używany sprzęt. Chcę odpowiedzieć na pytanie, czy warto kupić używaną myjkę po to, żeby ją wyremontować i czy to się opłaca, czy będziemy się cieszyć z zaoszczędzonego hajsu. Będzie to kilka odcinków, gdzie postaram się Wam pokazać na przykładzie jednej myjki, jednego zakupu, co może na nas czekać. Ja sam jeszcze nie wiem, jaki będzie finał. Nie wiem, czy sprzęt, który zakupiliśmy jakiś czas temu, czy w ogóle będzie się do czegoś nadawał. Na, niemiec- na niemieckim eBayu zakupiliśmy myjkę Oertzen Supermagnum dwieście dwadzieścia, dwustodwudziestobarową myjkę o wydatku szesnastu litrów na minutę, gorącowodną. Podłączyć ją trzeba do prądu czterysta woltów, do gniazda siłowego. Jest to taki odpowiednik, ta sama klasa sprzętu co popularny Kärcher H D S, którego można spotkać na wielu warsztatach czy, czy w wielu firmach w Polsce. Według sprzedawcy zakupiona przez nas myjka jest sprawna, choć nie działa podgrzewacz i podobno jest jakiś wyciek w okolicach pompy. Zobaczymy, co nas czeka. Zapraszam do oglądania. Pracę rozpoczniemy od podniesienia maszyny na stół roboczy. Jest dla mnie wygodniej pracować na stojąco w wygodnej pozycji niż schylać się na dół do, do maszyny. Łatwiej też będzie mi pokazywać postęp prac. Do tego celu użyję wyciągarkę łańcuch-, łańcuchową. Ona ma udźwig dwie tony. To jest więcej niż potrzeba. Maszyna waży, jak powiedziałem, sto czterdzieści pięć kilogramów.
Należy w miarę dokładnie ustawić środek ciężkości, aby maszyna się nie przechylała na boki i oczywiście sprawdzić wszystkie mocowania, aby maszyna nie upadła nawet z niewielkiej wysokości, nie mówiąc już nawet z wysokości metra, bo nie mielibyśmy już czego naprawiać. Przypatrzmy się zatem naszej myjce. Mamy tabliczkę znamionową. Tyczki są rozłączone od pompy paliwa. Mamy pompę paliwa, pod pompą z dołu mamy wentylator do kociołka, do wężownicy. Silnik produkcji włoskiej oczywiście. Pompa Interpump. Manometr na desce rozdzielczej z regulatorami. Mamy zbiornik na chemikalia. Wlew paliwa wymaga także naszej uwagi. Pompa Interpump oznaczona jako pompa oertzen. Wiem, że to jest pompa Interpump, będziemy ją rozbierać, zajmiemy się pompą w pierwszej kolejności. Mamy regulator ciśnienia oraz bezpośrednio z pompy wychodzi nam wężyk, który łączy pompę z manometrem. Tutaj widzimy czujniki ciśnienia. Są one potrzebne dla naszego bezpieczeństwa, aby podczas użytkowania nic się złego nie stało. Służą także do obsługi urządzenia.
Co do samego kociołka, no to jest dosyć luźny, coś w środku lata, nawet nie jest chyba dobrze przykręcony. Część po części będziemy teraz demontować całe urządzenie i będziemy się dokładnie zajmować każdym elementem. Na koniec tego odcinka chciałbym powiedzieć kilka słów na temat zastosowanej pompy. Jest to, jak już wcześniej wspomniałem, jest to pompa Interpump, pompa korbowodowa, nie krzywkowa jak w żółtych urządzeniach. Cechą pompy korbowodowej jest jej bardzo dobra wytrzymałość, długowieczność, łatwy dostęp do części zamiennych. Naprawy są dosyć nieskomplikowane. Poza tym pompa cechuje się uniwersalnością. Jest to powszechnie stosowana pompa w różnych urządzeniach. Można bardzo łatwo wymienić tę, tę pompę na taką o podobnych parametrach, ale innego producenta. Także jest tutaj wiele zalet. I w następnym odcinku zajmiemy się demontażem tej pompy i jej remontem. Zapraszam do oglądania. Jeżeli Wam się podoba nasz kanał, to poproszę o łapkę w górę i zapraszam do subskrybowania. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.